Cześć, siemanko, w dzisiejszym odcinku witam Was na pokładzie B M W trzy F trzydzieści trzy dwa osiem i Luxury Line. Jest ze mną Robert, który nie chce się dzisiaj pokazywać zbytnio, ale będzie tutaj naszym lektorem. Cześć Robert.
Hej, witam wszystkich.
Trochę głośniej też.
E, no to lecimy B M W F trzydzieści trzy dwa osiem i, oznaczenie N dwadzieścia B dwadzieścia, moc dwieście czterdzieści pięć koni, ośmiostopniowa skrzynia biegów na podwójnym sprzęgle. Jest to wersja ze Stanów Zjednoczonych, także ma dodatkową, e, chłodniczkę oleju od skrzyni. A parametry ogólnie startowe ma, e, tak około pięć i osiem do setki. W miarę taka w miarę stabilna kultura pracy i, e, tego auta jest. Średnie spalanie sto dwadzieścia do sto czterdzieści na godzinę, miasto trochę trasy, około osiem i sześć litra. Wiadomo, że to jakbyśmy gnali, to, to i opierdzieli sobie dyszkę. E, jest to, no, na spokojnie.
Myślę, że na spokojnie.
Mm, wiesz, jest to też wersja X-Drive, e, także też no, troszkę potrzebuje więcej, e, tej mocy i, i wysiłku, żeby to, to, to ruszyć. Ogólnie wersja bardzo fajna, bo jest, e, sprowadzana ze Stanów Zjednoczonych, tak jak wspominaliśmy. E, jeździła nią kobieta od nowości, więc też w miarę auto jest zadbane. E, dobrze wyposażone. E, jest tutaj taki pakiet zimowy, grzane fotele przód, tył, kierownica, e, full ledy. No ogólnie naprawdę bardzo fajnie wygląda i fajnie się jeździ.
Potwierdzam, bardzo fajnie się jeździ tym samochodem. No dobra, jedziemy sobie tą trzy dwa osiem i. Co jest specjalnego w tym silniku, co go charakteryzuje?
Powiem Ci, że to w-, charakteryzuje ten silnik, że to jest, e, dwa litry w sumie, e, Twin Power Turbo, on, tak jak mówiliśmy, o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni, e, czterocylindrowa, e, jednostka wyposażona w turbosprężarkę na podwójnym, e, jakby wanosie, zmienny rozrząd zaworów, e, oraz Valvetronic z, mm, wtryskiem bezpośrednim paliwa. E, także tutaj jest, e, jest, jest, jest co jechać.
Jesteśmy teraz w trybie sport i możecie posłuchać, jak to auto, jako, nawet jako dwulitrowa jednostka, jak ono gada. Słuchajcie.
Około pięć i osiem sekundy do setki, to słuchajcie, to robi robotę.
No i tutaj tak jakoś od, od, od stówki leciałeś, także taki tak fotel, fotel, fotel poszło, nie?
Elegancko, gniecie w fotel, no. Robi robotę. Także jest, jest w co jechać. Prędkość maksymalna to nie będziemy sprawdzać, ale na pewno z, z dwieście pięćdziesiąt pociągnie.
Jak nie jest zablokowana. <laughs> No nie wiem. <laughs>
Pewnie jest, pewnie jest. Część z Was pewnie nie wie, czym różni się Luxury Line od M-Pakieta Sportline'a od B M W. Ale mamy szczęście, bo dzisiaj jest z nami specjalista od B M W, Robert. Robercie, wypowiedz się na ten temat.
Luxury Line e, różni się tym, że na przykład mamy tutaj chromy e, dołożone na zderzakach. E, nerki też są inaczej ukształtowane i jest ich e, dwanaście. E, dodatkowo tutaj felgi e, też wychodziły tylko tej opcji, tylko do Luxury Line. Dołożone mamy tutaj chromy wokół e, szyb. Też e, to w sumie wychodziło też w Luxury Line. Z tyłu zderzaku, e, tak jak widzimy, tutaj też jest listwa e, chromowa. E, Do tego podświetlane klamki. No to też w sumie to też taka opcja wychodziła powiedzmy w M-pakiecie czy tam w Sportline, ale to w miarę fajnie się komponuje w czarnym kolorze w tym pakiecie Luxury Line, w taka opcja powiedzmy LEDowa, nie?
Jak ja to ją nazywam, czarna zmora. Jeszcze mówiłem Robertowi, że czarna fela już w ogóle full. Całkowicie czarna. W środku jak się siedzi, to jest ciemność. Ale mega ma urok skubana.
Dodatkowo tutaj na progach też ma nakładki Luxury Line. Ogólnie no, wersja jest w miarę naprawdę fajna, fajna, bogata. Dodatkowo tutaj do drewno, taka imitacja drewna. No, ogólnie jest w miarę naprawdę bogata wersja, jeżeli chodzi o wyposażenie tego auta. Dużą robotę tutaj robi lampy LEDowe. Full LEDowe, bo no, jest, jest teraz to taka opcja fajna w aucie i daje tutaj więcej, więcej uroku, nie?
Jak widzicie, auto z U S A to i przystało na blachy. Specjalnie pod samochód amerykański. Robi to też tę robotę.
No, jednym się podoba, drugim nie, tak? A czy ja na przykład do tego nic tam nie mam w sumie. Jest okej. Zależy tutaj od gustów i guściki, nie?
Tutaj mamy podświetlane klamki, tak jak Robert wcześniej wspominał. Ogólnie teraz możemy Was zaprowadzić pod machę.
Tutaj w tym samochodzie, jak pierwszy raz usłyszałem, jak ona pracuje, jest to jednostka benzynowa. Bardzo przyku-, przykuwa uwagę praca jak diesel. Takie klekotanie wręcz. Robert, wyjaśnisz nam, czemu tak się dzieje?
Znaczy wiesz co, ogólnie tutaj ona e, lekko pracuje, powiedzmy jak diesel, jak tutaj sanie się wyłączą. E, powoduje to bezpośredni wtysk paliwa. E, tam jest duże ciśnienie tego paliwa, także ona też ma no ten taki lekki dźwięk e, dieslowy, ale w sumie jak już jej e, damy więcej gazu, to, to jest w miarę fajny jeszcze tam dźwięk w sumie, no, to jest tylko dwa litry, także też e, nie ma co oczekiwać cudów, powiedzmy jak od V sześć, tak?
Na dzisiaj wszystko z mojej strony. Dziękujemy serdecznie panu Robertowi.
Dzięki, hej.
I żegnamy się razem z F trzydzieści. Trzymajcie się, hej!